Dzień dobry, witam serdecznie na czterdziestym trzecim środowym live'ie czwartego już września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochani, czas leci, wakacje już prawie za nami, aczkolwiek urlopy jak najbardziej jeszcze można organizować i wyjeżdżać, bo zapowiada się jeszcze piękna, słoneczna jesień. Ale jak będzie w rzeczywistości, to zobaczymy. Natomiast co dzisiaj chcę Ci powiedzieć? Chcę, abyś zauważył, zauważyła, jak każdy dzień może być piękny dla Ciebie. Celebruj go, ciesz się nim. Gdy wstajesz, gdy otwierasz oczy, podziękuj, bądź wdzięczny, wdzięczna za to, że, że żyjesz, że się obudziłeś, za to, że jesteś w tej cudownej przestrzeni, na tej ziemi, w tym życiu. Podziękuj za to. Poczuj tą wdzięczność w sercu, w sobie. Celebruj ten dzień. Każdy dzień. Znasz powiedzenie, żyj tak, jakby ten dzień był twoim dniem ostatnim. Więc zrób to. Celebruj go. Bądź wdzięczny. Żyj pełnią siebie. Spełniaj swoje marzenia. Odkrywaj swoje pasje i później je realizuj. Rób to, co kochasz. Działaj. Łącz się z naturą, ze światem, z powietrzem, z życiem zewnętrznym. Ale najpierw odkryj siebie. Odkryj siebie dogłębie, do, dogłębnie. Połącz się ze swoją duszą. Odkryj swoje serce i tą energię, która płynie z niego. Żyj miłością i żyj w miłości. Pomimo trudów dnia codziennego, pomimo zmagań, z jakimi się borykasz, bo każdy ma swoją historię, swój los, wolną wolę. Pewne rzeczy możesz zmieniać, z pewnymi możesz się zgadzać, pewnych może nie akceptujesz.
Niekiedy pewne sprawy próbujesz zmienić. Odczuwaj to sercem i działaj tak, aby to było najbardziej zgodne z Tobą. Najcudowniejsze chwile niech będą przez całe Twoje życie. Dzisiejsze to spotkanie nie będzie zbyt długie, bo jeszcze nie jestem w swoim domu. <clears throat> Było prawie dwa tygodnie, były bardzo intensywnie, dużo odwiedzin, spotkań, zwiedzań cudownych miejsc, wędrówek, aktywność w pełni. Do tego też Cię zachęcam. Nie bądź bierny, nie siedź bezczynnie w domu. Zauważ, jak tętni życie. Zauważ innych ludzi, zwierzęta. Kontaktuj się z nimi. Odwiedzaj, odkrywaj ten świat, dopóki jeszcze masz siły i żyjesz. Ja też już mam swoje lata, a ile mogę, wracam do miejsc, które są piękne, które kocham, ale również odwiedzam nowe. I uwierz, nie chodzi tylko o pieniądze. Nie mów, że nie masz pieniędzy, bo jeżeli to będziesz powtarzać, to będzie brzmiało jak mantra i tak się stanie. Nawet gdy masz niewiele pieniędzy, gdy wiesz o tym, masz tą świadomość, mów sobie, wystarcza mi na wszystko, czego pragnę, spełniam swoje marzenia, odkrywam różne sytuacje, zakątki świata, doświadczam i na wszystko mam tyle pieniędzy, ile potrzebuję. I ciesz się tym. I zobaczysz, że dasz radę, że wszystko się odmieni, że spełnisz każdą swoją podróż, każde wydarzenie, spotkasz się z tym, kim zapragniesz. A pytanie numer jeden brzmi, czy w ogóle masz marzenia? I czy twoje marzenia są twoimi, a nie czyimiś? Już był na ten temat live. Natomiast jeżeli masz marzenia i jesteś przekonany, że potrafisz i możesz je spełniać, rób to. Działaj i ciesz się każdym dzień, dniem. Odkrywaj każdy dni, dzień na nowo, jakby ten konkretny dzień był tym najważniejszym, tym specjalnie utworzonym dla ciebie. I rób to, co kochasz.
Pomyśl o tym. Jeżeli masz negatywne myśli, jeżeli masz niepewności, zmień to. Zacznij żyć pięknie, kreować swoją rzeczywistość, urzeczywistniać marzenia i spełniać je tak, jak potrafisz, najpiękniej, najczulej, z miłością. To tak naprawdę na dzisiaj wszystko. Ja wracam jutro do Holandii. Na nowo wracam też z moją pasją, z nową energią w moje działanie. Tak, że jeżeli potrzebujesz kontaktu ze mną, jeżeli potrzebujesz odnaleźć siebie, jeżeli chcesz odnaleźć sens życia, zmienić niepowodzenie w powodzenie, a nie wiesz, jak się do tego zabrać lub nie masz tyle siły, zapraszam Cię do kontaktu. Odwiedź stronę Kolorowy Horyzont, czy to na internecie, na Facebooku, na TikToku, gdziekolwiek. I zobacz, czym się zajmuję, jak mogę Ci pomóc i uwierz, to płynie prosto z serca. Dlatego zaufaj sobie i poczuj, czy taki kontakt jest dla Ciebie. Czy chcesz żyć pełnią siebie, spełniać swoje marzenia i być kochany, szczęśliwy, zadowolony. Odrzucić wszystkie troski na bok i żyć cudownym dniem każdego dnia. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.